Dzień dobry Państwu, witamy w szczecineckim programie samorządowym, który dziś nagrywamy z ratusza, a moim i Państwa gościem będzie Pan burmistrz Daniel Rak. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, pozwoli Pan, że nasze dzisiejsze spotkanie rozpoczniemy od inwestycji. Widzimy, że na przykład trwa taka przy kinie.
Tak, inwestycja przy kinie to jest jedna z wielu inwestycji, którą aktualnie realizuje Szczecinecki Ratusz. Jeżeli chodzi o ten pomysł na zagospodarowanie przestrzeni, która funkcjonowała do tej pory jako łącznik, od jakiegoś czasu nosiliśmy się z zamiarem poprawienia funkcji i restauracji, i kina. Na dzień dzisiejszy oczywiście to do tej pory funkcjonujące przejście jest zabudowane. Wcześniej zostały tam uporządkowane sprawy związane z rurami ciepłowniczymi, które przebiegały w tej części. W tej chwili trwają prace związane z przeorganizowaniem części do tej pory funkcjonującej restauracji, która była własnością i którą opiekowała się Samorządowa Agencja Promocji i Kultury. Niemniej jednak sama budowa ma się zakończyć z końcem kwietnia, ale dla nas to, co na pewno interesuje mieszkańców, to jest sprawa docelowego pomysłu. Do tej pory mieliśmy restaurację, która była stosunkowo wąska, przejście i dalej foyer kina. Docelowo cała ta część przyziemia będzie połączona. Część restauracyjna będzie bezwzględnie powiększona o tą część komunikacyjną do tej pory, a wartością dodaną, jaką te rozwiązania niosą sobą, będzie połączenie części foyer kina poprzez rozsuwane drzwi. Czyli można by powiedzieć, że uzyskamy bardzo dużą przestrzeń do dyspozycji, czy to dla restauratora, czy to też dla Samorządowej Agencji Promocji Kultury, która nie tylko w funkcji kina przecież realizuje wyświetlanie filmów, ale różnego rodzaju eventy, spotkania czy spektakle. Uważam, że będzie to optymalne rozwiązanie, które bardzo zwiększy ofertę odbywania różnego rodzaju spotkań właśnie w tej przestrzeni foyer przed kinem. Mam nadzieję, że inwestycja przebiegnie sprawnie. Zresztą próbowaliśmy realizować ją w poprzednim roku, niemniej jednak COVID Opóźnienia w dostawie różnego rodzaju witryn, właśnie aluminiowych, szklanych. To wszystko spowodowało to, że od razu zdecydowaliśmy się na inwestycję dwuletnią i w tym bieżącym roku z końcem kwietnia mam nadzieję, że zakończymy realizację tego w sumie niedużego zadania, które kosztuje nas 340 tysięcy.
Inną inwestycją, o której Pan wspominał, jest również łącznik pomiędzy ulicą Polną oraz Kołobrzeską.
No, łącznik, rzeczywiście tak, łącznik już jest prawie zrobiony, natomiast cały czas mamy problemy, mówiąc my, mówię za wykonawcę, bo on został zobowiązany w swojej ofercie do zrealizowania organizacji ruchu w obrębie swojej budowy. Niemniej jednak dla mnie to są obiektywne przesłanki też związane z różnego rodzaju obsłówką, z dostawą materiałów, ale także z ilością chorób, które się przytrafiły wykonawcy. Mieliśmy tę inwestycję pierwotnie zakończyć z końcem ubiegłego roku. Został podpisany stosowny aneks. Zresztą podejmowane były uchwały dotyczące przesunięć budżetowych i były i uchwały budżetowe, i wieloletnia prognoza finansowa. O tym dyskutowaliśmy podczas poprzednich sesji. Na dzień dzisiejszy ciągle trwają prace związane z uzgodnieniem tak zwanego projektu organizacji ruchu. Co to oznacza? Mówiąc tak, przenosząc, my musimy mieć prawidłowo oznakowane drogi i wyznaczone objazdy w momencie, kiedy wykonawca wejdzie i rozpocznie pracę na drodze wojewódzkiej numer 172, czyli na tej głównej drodze ulicy Kołobrzeskiej, którą możemy od ronda Bergen op Zoom iść w kierunku, dojechać do placu imprez. Na skrzyżowaniu przy wjeździe na osiedle, o tym też mówiłem już w poprzednich programach, ma powstać duże rondo, ma ono uporządkować ruch, zwiększyć bezpieczeństwo. Mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu prace związane z organizacją ruchu, ten projekt zostanie zrealizowany. W ubiegłym tygodniu projektanci uzupełniali projekt, były jakieś zastrzeżenia od osób, które decydują o jego zatwierdzeniu. No a później już prace stricte drogowe, budowlane, które będą już nie powinny piętrzyć żadnych problemów. Koniec inwestycji też przewidziany jest na koniec kwietnia. A cała inwestycja, cena się nie zmienia, tak, czyli 1 890 000. Wszystkie środki pochodzą z budżetu miasta.
Nie dalej jak wczoraj byliśmy świadkami podpisania listu intencyjnego powołującego do życia od przyszłego roku szkolnego klasę piłkarską przy zespole szkół numer 1. To wydarzenie, jak sam Pan określił, to bardzo dobry dzień dla wszystkich młodych adeptów futbolu.
No tak, oczywiście tutaj organem prowadzącym jest Starostwo powiatowe. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę całą ideę budowania Akademii Piłkarskiej, która w zeszłym roku obchodziła dziesięciolecie, mi się wydaje, że to jest bardzo, bardzo rozsądna decyzja, która umożliwia zamknięcie pewnego pomysłu i pewnego ciągu treningowego dla młodego sportowca. Każdy młody człowiek ma swoje marzenia, każdy chce się realizować w sporcie, każdy dzisiaj mały chłopak chce być Lewandowskim, ten, który kocha piłkę i tutaj patrząc na to wszystko, na cały schemat i pomysł, tak? Mamy dzieci, które rozpoczynają przygodę, zabawę z piłką już w wieku przedszkolnym, później jest szkoła podstawowa, tu wszystko do tej pory idzie, idzie i później kończąc tą podstawówkę nagle nie ma jakby ciągłości. Oczywiście Akademia Piłkarska nie zamyka się na młodzież i dzieci, które kończą podstawówkę, idą do szkół ponadpodstawowych. Niemniej jednak oferta i stworzenie takiej klasy na pewno zachęci i zmobilizuje do dalszego treningu, bo wiele dzieci, wiele osób jednak, tak kolokwialnie mówiąc, zawiesza kołki na haku, kończąc jedną szkołę bądź drugą. I ja uważam, że skoro my przez tyle lat budowaliśmy pewien system, to trudno dzisiaj nie postawić tej kropki i nie dać możliwości dalszej kontynuacji kariery. Mamy w Szczecinku Miejski Klub Piłkarski i przepisy, które też Związek Piłki Nożnej nakłada na kluby, właśnie wprowadzania zawodników młodzieżowych. Ja jestem wielkim entuzjastą tego, żeby właśnie polski futbol, a już szczególnie w tych niższych ligach, stał młodzieżą i tutaj uważam, że jeżeli my stworzymy takie solidne fundamenty, właśnie w takie miasta jak Szczecinek, niekoniecznie to muszą być duże ośrodki piłkarskie, które już są nastawione na wielką promocję, ale my budujmy tutaj swoje solidne podwaliny i zawsze byliśmy uważani za silny ośrodek sportowy, silny ośrodek piłkarski, a mamy naprawdę uzdolnioną młodzież, czego świadectwem jest chociażby sukces zawodników ze szkoły podstawowej numer 5, którzy wygrali ostatnio turniej wojewódzki o Puchar Prezesa, jadą na Mistrzostwa Polski. Pozostały tutaj w swoich miastach takie drużyny jak Pogoń Szczecin, Arkonia czy Salus. To są marki ze Szczecina, które naprawdę też są, biorąc pod uwagę aglomerację, populację dzieci, która uczęszcza do tych klubów, no my jesteśmy gdzieś daleko, daleko z tyłu, jeżeli chodzi o populację, co nie znaczy, że jesteśmy daleko z tyłu, jeżeli chodzi o umiejętności. Jeszcze raz można tutaj pogratulować dla trenerów, opiekunów, zawodników, ale też rodzicom, którzy włączają się aktywnie zawsze w życie drużyny, wyjazdy, Kibicują i mobilizują swoje pociechy, żeby właśnie dawały z siebie wszystko i godnie reprezentowały Szczecinek.
Za nami 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I moje pytanie brzmi, czy mocno Pan zmarzł w niedzielę?
No, pogoda była jaka była, nie ma co narzekać, nie padało. Na pewno człowiek trochę zmarzł, ale to nie jest najważniejsze. No, tutaj były cele nadrzędne. Nadrzędnym było właśnie spotkanie się z mieszkańcami. Do tej pory mogliśmy spotykać się w latach poprzednich z mieszkańcami w kinie. Człowiek idąc w jakąś niedzielę wiedział, że spotka się z jakąś grupą ludzi, którzy będą licytowali występy naszych szczecineckich tutaj artystów. Zawsze to wyglądało podobnie. No, w tym roku wiadomo jest, że są obostrzenia, do których powinniśmy się bezwzględnie stosować i też taki inny sposób spędzania tej niedzieli. Ja uważam, że nie było innej opcji niż wyjść z puszką na ulicę, spotkać się z mieszkańcami, zaprosić ich na Plac Wolności. Zresztą wielu mieszkańców przyszło i ze swojej strony tylko dziękuję za ich hojność. Zebraliśmy do puszek ponad 60 tysięcy. Wiem, że trwają jeszcze aukcje. Część aukcji się zakończyła, część aukcji jeszcze trwa. Ja ze swojej strony zapraszam do licytacji wszystkich aukcji, ale zaznaczam, że są też aukcje, trwają jeszcze dwie aukcje. Jeden to jest kosz lokalnych produktów, których tutaj wystawiłem z naszymi tutaj wyrobami, sokami, ciastkami, smalcem, miodem, no, tym, czym tutaj nasz region stoi. Także zapraszam bardzo na stronę WOŚP-u. Inną aukcję, którą wystawiłem, są to zdjęcia Szczecinek zimą, które wykonała moja małżonka. Ta aukcja też trwa, także serdecznie zapraszam. Zapraszam wszystkich do brania udziału w aukcjach. To finał będzie z końcem tygodnia. Mam nadzieję, że Państwo nie będziecie szczędzili grosza i te pieniądze zasilą wspaniałą akcję WOŚP-u. Ja zresztą dzisiaj rozmawialiśmy tutaj przed programem, też uczestniczyłem w aukcji, wygrałem, mam u siebie w gabinecie zegar pamiątkowy z 29 finału. Także dziękuję dla wszystkich wolontariuszy, dziękuję dla Sapiku, dla mieszkańców za udział i naprawdę Polska pobiła kolejny rekord. W sumie mówi się, nie chodzi o rekordy, ale zawsze każdy, kto w życiu ma chociaż taką iskrę zawodnika, współzawodnictwa, to wie, że jak się bije rekord, to jest satysfakcja. Także wszystkim mieszkańcom bardzo, bardzo dziękuję za udział w WOŚP-u.
To jeszcze na koniec pytanie natury prywatnej. Czy ów zegar łatwo było zdobyć i czy to jest ze szczecineckiego sztabu?
Powiem szczerze, jeżeli chodzi o aukcję szczecineckiego sztabu, przegrałem tą aukcję, ktoś inny ma zegar WOŚP-u. Przegrałem także kolejnych 5 aukcji, także aż doszliśmy do punktu, kiedy no, w kolejnej aukcji wygrałem zegar ze Świdwina, z WOŚP-u, także, ale i tak bym nie odpuścił, dalej bym walczył, bo wiem, że jeszcze inne aukcje trwają. Chciałem mieć taki zegar, chciałem, żeby ten 29. finał był tutaj, miał jakiś symbol w moim gabinecie i tak się też stało.
I bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był pan burmistrz Daniel Rak. Państwu z kolei dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.